Dawaj.
Co?
Co teraz będziesz robić?
A?
Kupować przeszkodę.
No, dawaj, Dorota.
No to leć do pani.
Dorota, Dorota.
<laughs>
Przeszkodę chciałaś, tak?
Lena.
Tak, tu masz jeszcze stówkę.
Bąk.
To proszę.
Jaka wymiana.
Teraz tak, to są twoje poprzeczki, proszę bardzo.
Matylda.
Przeszkódkę już tutaj zaraz.
Aurelia. I Zosia. No i teraz widzę piękną kolejeczkę.
Musisz się pośpieszyć, bo twoja psia psi skacze, a ty zakupy robisz zamiast kibicować.
Wiem.
To zaczynamy, a jak biegacie na parkurze, to pamiętajcie ostrożnie, proszę, na fotokomórkę.
U, patrz, tutaj masz.
Dawaj ta.
Och.
Proszę bardzo, tylko nam się tutaj troszkę od dołu brudziła w tym błotku, ale...
No i tak będą brudne, i tak będą brudne.
No, proszę bardzo.
Postawimy do mytacia. Czekaj. O!
Ale ciężko.
Będziesz trenować?
I ostatnia w kolejności, ale zeszłoroczna nasza mistrzyni ligi. Powaliłaś w zeszłym roku Maja wszystkich, zobaczymy, co będzie w tym roku.
Dalej. Metro.
Rozpęd, bardzo słusznie, wszystko stoi, wszystko stoi. Dajesz, Maja.
Mamo!
Dajesz.
Ała, nie grzej kolano.
Wpadaj w metę.
Piękny przejazd, wszyscy brawo! I w tym sposobie.
A ja mi się wydaje, że ty wygrasz.
Nagrywam. Tamarka, a weźcie tak znaczy, że...
No, ale wszyscy wygrywają.
I zaczynamy od trzeciego miejsca.
Które?
Ale, ale...
Czasem dwadzieścia osiemdziesiąt dziewięć. Dorota Biała, trzecie miejsce!
Stresuję się.
<laughs>
Na podium! Na podium, słuchaj! Nie uciekło mi. Gratuluję! To jest piękna radość była piękna! Ta radość!
Nie wiem, ja
Świetna robota!
Ja się stresuję, ja się stresuję. Mój koń się też...
Ale możemy chociaż drugie.
Drugie miejsce czasem już dziewiętnaście na początku, ale osiemdziesiąt sześć to lepszy drugi przejazd. Amelia Akseńczuk! Brawo!
Jest szansa.
Gratuluję.
Jest szansa.
Nie, nie ma.
<laughs>
Moim zdaniem najładniej.
I pierwsze miejsce i tęcza nowy, tęcza nowy konik i tu macie jeszcze voucher na jazdę do Nidersusa. Także kto wygra, to za darmożkę sobie pojeździ. Ja wiem, kto wygrał.
Trzeci
Ja też wiem. Ja też. Wiemy.
A mój będzie szósty.
O sześć setnych sekundy różnicy drugim miejscem. Ja wiem, ja lubię przedłużać. Maja!
Uuu.
Pierwsze miejsce!
Uuu. Brawo.
Ej, patrz na tym podium, jest na równo z dziewczynami, choć, chociaż jest na najwyższy. No.
Chwila dla fotoreporterów, a pozostałych proszę tu na boczek po flot.
Uuu!
Każdy, kto brał udział w tym konkursie, Natasza, każdy, kto brał udział w tym konkursie, zapraszam po pamiątkowego flotka.
Piona!
Każdy dostaje flotka, a ja wam szykuję rundę honorową.
Piona!
I w rundzie honorowej biegnie każdy, kto tutaj skakał, bo zasłużyliście na oklaski.
Nie, dobra konia, ale nie będę go...
Kto biegł tutaj w pięćdziesiątce dostaje flot, bo zasłużyłeś.
Super!
Pięknie, ale kto?
Znowu się udało.
Proszę, gratulacje.
Leć! Leć! Gońcie ją!
Gońcie ją, nie dogonicie! Poleciało, zbieramy, a wam gratulujemy. Ktoś zgubił flot, trzecie miejsce brązowe. Dorota zgubiła flota.
Uuu, brawo!
Świetna robota. Proszę.
Cześć, mam pierwsze miejsce.
I rzucę, rzucę, rzucę i pięknie.
Super!
I jeszcze
<laughs> Ale poszłaś. Wybierz jakiegoś fajnego.
Emilia Urbańska. Dawaj, Emila, ostatni.
Tu jeszcze są różne.
Idziesz, pędzisz. Do mety.
Bransoletka? Fajna. Tylko chyba duże będą na ciebie.
Nowa kostka, Ola. To jest, jest. Pędzi.
Wszystko odfruwa. Różową z konikiem.
czterdzieści pięć. Trzymaj, tam jest jest ale jest masakra. Tam jest różowa?
Ciągle nagry...
U, ciemne chmury idą.
No. Ciągle, ciągle, ciągle.
Teraz nie wyciągnę kasy, bo mi dałaś to.
No to ja potrzymam.
To potrzymasz? No to ty se nagrywaj, co tam chcesz.
Taką bransoletkę.
Ile kosztuje ta bransoletka? pięć złotych.
Z konikami.
Piątki nie ma, wiesz.
Pierwsze miejsce zdobyłaś, widziałam.
Tak.
Gratulacje.
I puchar. No, trzymaj.
Mogę już nie nagrywać?
Nie, musisz nagrywać.
Śliwka Milena przed nami.
Patrzcie.
Jest Milena?
O, ładna.
Jest, poczekaj, dobra, poczekaj, stoi, wszystko stoi.
Chcę zobaczyć, jakie są.
Dziękuję. Maja, bo oni chcą jechać na lody wszyscy, dobra? Robimy przerwę.
Okej, to pa!
Co tam chcesz powiedzieć?
Hej! Ja wracam teraz do zawodów i w potędze miałam ex aequo drugie, a na biegu miałam pierwsze. I teraz jedziemy do restauracji.
Na obiadek.
Mhm.
I na świętowanie zwycięstwa kolejnego.
Tak.
Hmm.
Mogę wam pokazać mojego hobbyhorse?
Tego wygranego nowego.
Tak.
Który to? Numer?
Który to ósmy.
<laughs> Za dużo tych koni.
Bardzo ładny.
No dobra, no to jedziemy.
I jeszcze taki puchar.
O, z podkówką. Fajne.
Tak. I jeszcze mam przeszkody do metra.
No to będziemy trenować.
Tak.
Na ogródeczku pięknie.
Mhm. To pa!